Kochani, w tym miesiącu oscylujemy troszkę wokół wróżb, tajemnic, przepowiedni, mroczności. Więc dzisiaj...
Bym się wstydziła na przykład iść z tobą tak po ulicy.
Powiem ci tyle, że jeżeli by wyglądałbym tak jak ty, to też bym się publicznie nie pokazał.
Dziecko, musisz się więcej modlić.
Także tak, witajcie w moim małym zakątku internetu, jakim jest MEFIland, mój land, ja jestem Mefi. A jeśli chcecie, żeby mój zakątek internetu nie był już taki mały, to koniecznie zostawcie suba. Dzięki. Zbliża się czas Halloween, czyli święta potwora diabelskiego szatana. Jest to czas, kiedy bezkarnie możemy się przebierać w mroczne outfity i iść zbierać cukierki, jeśli jesteśmy dziećmi, albo możemy się przebrać za dzieci przebrane w mroczne outfity i iść zbierać cukierki, jeśli jesteśmy dorosłymi. Tak, możemy zorganizować przebieraną imprezę, żeby móc się wcielić w nasze mroczne alter ego. Powiedzcie, powiedzcie szczerze, czyż nie każdy z nas miałby czasem ochotę troszkę poeksperymentować z wizerunkiem? Ja wiem, że ja mam czasem taką ochotę, stąd na przykład to pasemko, bo się zastanawiam, zrobić całą głowę czy nie. Na razie jest tak, na razie jest tak, zobaczymy, co będzie dalej. No to słuchajcie, nasi dzisiejsi goście eksperymentują z wizerunkiem na co dzień i mają ebane na to, czy jest Halloween, czy nie jest, okej? No.
Ich rodzice mają dosyć mieszkania pod jednym dachem z zombie, zamiast z normalnie wyglądającym nastolatkiem. A co rodzicom i bratu nie podoba się w twoim wyglądzie?
Makijaż, nie podobają mi się moje stylizacje, szczególnie razi ich to, jak się ubieram na imprezy tematyczne.
Rozumiem, że zajmujesz łazienkę na dużo dłużej niż twój brat.
Dokładnie. I to jest naprawdę taki powód do olbrzymich kłótni.
Nie no, wszystko spoko, ale ten nóż w głowie, ten nóż w głowie jest bardzo, bardzo realistyczny i ja na przykład się tak patrzę na to, patrzę i we mnie to coś porusza. No na Halloween spoko, ale tak na co dzień to no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mnie głowa zaczyna boleć, jak się na to patrzę. Wygląda realistycznie, no powiedzcie, nie wygląda realistycznie?
I to, a tuż przed wyjściem to trwa gdzieś od 3 do 4 godzin nawet i okupuje łazienkę. I on wtedy dobija się, mówi, że karetka z wariatkowa już po mnie jedzie, że wyważą zaraz drzwi. Kiedyś zabrałem mu telefon i napisałem do jego znajomych SMS-y, do jego koleżanek napisałem, że pragnę cię, chciałbym przeżyć z tobą cudowną noc.
Dlaczego tak postąpił? Ano dlatego, że brat wylał mu do ubikacji jego olejki eteryczne. Ale pomyślmy o tym, że akurat w tym przypadku, w tym konkretnym przypadku mógł niechcąco wyświadczyć akurat bratu przysługę. Bo może któraś z koleżanek odpowiedziała na tą zachęcającą wiadomość równie entuzjastycznie. No i wtedy mogło się dziać.
Tak, tak, zorientował się i wtedy właśnie się bardzo zdziwiłem, bo z reguły jest kłótnia na całego jakieś tam groźby.
A wtedy nic nie, normalnie zareagował, poszedł spać, ja tak samo się położyłem, a rano wstałem, patrzę wokół siebie, mam włosy, a wtedy miałem takie włosy po ramiona i obciął mi tak, że musiałem zgolić się prawie na łyso.
Ach, ta braterska miłość, to urocze, jak się chłopcy bawią. W ogóle ile ten nasz bohater może mieć lat? No nie wiem, z 13, 14?
Jak gdyby potem to już była taka <laughs> seria zemst różnych, zjadałem mu na przykład ser.
O nie, tylko nie ser! To już jest przeginka i chyba, tak myślę, złamanie męskiego kodeksu honorowego. Bardzo źle.
Praktycznie co wieczór je tosty, więc zjadam ser mu, żeby on nie mógł sobie robić tych tostów. Niekiedy nawet robię sobie zwykłe kanapki z chlebem tostowym, żeby on nie mógł ich jeść.
Nie wiem, jak on się po tym pozbierał. Naprawdę. <laughs> Ale tak całkiem serio. Znam to zdenerwowanie, ten poziom zdenerwowania, kiedy wracasz do domu po ciężkim dniu i wiesz, że masz coś takiego w domu, na co masz ochotę, w jakiejś szufladzie, w jakiejś lodówce i masz taki plan, że sobie to zjesz, żeby sobie trochę polepszyć ten ciężki dzień i ktoś to zdążył zjeść. Bezczelnie zjeść, zanim ty zdążyłaś, zdążyłeś to zjeść. Zrealizować swój plan. Aż się we mnie gotuje, jak o tym myślę. No dobra, ale zadajmy sobie to pytanie, które pewnie wam chodzi po głowie, a mi chodzi po głowie na pewno. <laughs> Dlaczego? Po co? Dlaczego nasz bohater przywdział taki właśnie styl, taki wizerunek?
Spotykam się z różnymi ofertami. Na przykład pamiętam po jednej z dyskotek spotkałem się z taką ofertą, że czy mógłbyś pomóc mi usunąć takie brzemię, jakim jest dziewictwo, albo jeżeli masz gorszy dzień, to mogę ci zrobić dobrze.
A jak imprezuje zombie?
Odbywają się różne rytuały, na przykład wypędzania duchów złego pożądania.
Że co? Że jak? Jak?
Polega to mniej więcej na tym, że osoba kładzie się na ziemi, okłada się świeczkami ją, jest jak gdyby kapłan. <laughs> Też kiedyś zrobiliśmy kadzidło po puszce z brzoskwiń, bo nie mieliśmy dostępu do takiego prawdziwego.
I ty w to wierzysz, że wtedy te duchy wychodzą z ciebie?
Tak, miała przywołać duchy takie, których chcemy, na przykład żebyśmy byli narkotykiem dla kobiet, żeby wszystko było długie tak, jak powinno być, także
No ale po co ci to, jak nie korzystasz?
Pani Ewo, co to jest za bezczelne pytanie? Że co, że ma chłopak 13 lat i za młody? Na te sprawy? No w sumie tak. Ale dobra, ja na paskach wyśledziłam, on nie ma 13, on ma 17 lat. To trochę zmienia, niewiele, ale trochę zmienia. No ale młodo wygląda, nie?
się też tak raz albo dwa razy, że po prostu uciekły ode mnie dziewczyny z tego powodu, że wyglądałem jak wyglądałem.
Dla kobiety z przebieranek nie zrezygnujesz.
Nie. Kobiety są mniej wartościowe niż coś takiego.
No dzięki, no fajnie. To mam nadzieję, że nasz bohater do dzisiaj poznał wartościową dziewczynę, kobietę, która jednak nie nakazuje mu, jak ma chodzić ubrany, a na przykład go akceptuje. Ale tak czy siak, mocny statement.
Dzięki.
Na przykład dla ciebie bym zrezygnował.
Świetny żart!
Uff, czyli istnieją jednak wartościowe kobiety.
Ja bym się wstydziła na przykład iść z tobą tak po ulicy, nie dziwię się, że na przykład brat nie chce rozmawiać z tobą, czy coś w tym stylu.
Powiem ci tyle, że jeżeli by wyglądałbym tak jak ty, to też bym się publicznie nie pokazał.
Bo ja myślę, że tak to, co możesz zrobić, to tak naprawdę zastopuj tą agresję, tak? Nie dawaj się wciągnąć i sam tego nie rób. Chodzi mi o to, żebyś ty uwierzył, że bez tego przebrania jesteś równie fajnym facetem.
No to mogę spróbować.
Spróbuj.
Tylko dla ciebie.
No jasne, że tylko dla mnie, ale wszyscy będą patrzeć potem, wiesz?
Dobrze.
Okej.
A, słuchajcie, czyli nasz bohater się zmyje i pokaże w takim bardziej stonowanym wydaniu. Jestem ciekawa. Ale to na późniejszym etapie odcinka, słuchajcie, bo teraz będzie Zuzanna, która jest wampirzycą.
Cześć.
Witam.
Siądź sobie. Dlaczego wymyśliłaś, żeby zostać wampirem?
Zaczęłam się nakręcać po prostu na krew.
A, no to wszystko jasne. Czyżby po przeczytaniu Zmierzchu? W ogóle poziom abstrakcji tego odcinka. Ta mówi sobie, jak gdyby nigdy nic, że się nakręca na krew. Cokolwiek w sumie by to miało znaczyć, ale pewnie zaraz się dowiemy. A ten tam zmywa sobie twarz jakimś tonikiem różowym w ogóle. Zajmie mu to chyba z 2 godziny, tak jak patrzę, jak się do tego zabiera. Znaczy wiecie, ja się osobiście nigdzie nie spieszę, mam nadzieję, że wy też nie.
Człowiek zaczął wyglądać dla mnie jako splot żył. Skóra bardziej stawała się przezroczysta. Sny były raczej o szatanie czy coś takiego. Mówiłam mojej mamie, mówiłam, że się boję, mówiłam, że boję się zasypiać. Moja mama powiedziała: DZIECKO, musisz się więcej modlić.
No i co było dalej?
Przemiana wampira. To pierwsza krew wystarczyła na 2 dni.
Kto ci pomógł?
Poznałam dziewczynę, byłyśmy razem, mówiłam jej o tym wszystkim otwarcie. Zgodziła się mi pomagać i była moim stałym dawcą.
Jak wygodnie, to jest chyba wymarzony układ dla wampira. Ja osobiście myślę, że zagubienie naszej bohaterki wynika z czegoś odrobinę innego niż wampiryzm, ale wkręcić sobie można różne rzeczy, jak i w nie uwierzyć oczywiście. Czy świat byłby lepszym miejscem, gdyby rzeczywiście istniały wśród nas wampiry? Na pewno ciekawszym i bardziej brutalnym. To zależy też, ile by ich było w społeczeństwie. Ja powiem wam, ja bym mogła być wampirem, ale nie, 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 nie jara mnie krew, to absolutnie polowanie na ludzi, Wręcz w drugą stronę, nie lubię takich rzeczy, mdleję na widok krwi. Ale słuchajcie, co ja bym chciała? Ja bym bardzo, bardzo chciała być nieśmiertelna. Tak przynajmniej przez 300 do 500 lat. Potem pewnie by mi się znudziło. Chcielibyście być nieśmiertelni?
To najgorszy moment był jaki?
Kiedy pokłóciłam się z mamą, powiedziała mi, że jestem dzieciakiem, który tylko bierze, nic nie dając od siebie.
I tutaj wydarzyła się dość przykra sytuacja, bo nasza bohaterka opowiada o tym, jak podjęła próbę samounicestwiającą. Ale właśnie mama odnalazła ją podczas tej próby, no i uratowała.
Doszliśmy do takiego wniosku, że będziemy pracować razem nade mną, że ja też będę się starać. Poszliśmy wtedy do pedagoga. Strasznie mnie jakoś oskarżał o to, że jaka jestem okropna, że tak naprawdę wszyscy mnie kochają, a ja nie potrafię tego docenić.
No pedagog roku, ale jak poszło do szkolnego pedagoga, to ja się w ogóle nie dziwię. Sama miałam z raz czy dwa przyjemność z takim właśnie pracownikiem placówki pedagogicznej, jakim jest pedagog szkolny, mieć do czynienia. W sensie będąc nastolatkiem, będąc dzieciakiem. I wtedy, wiecie, jeszcze niewiele wiedząc o życiu, ja już byłam zażenowana. Znaczy wiecie, pewnie są, na pewno są gdzieś doskonali, empatyczni pedagodzy szkolni, którzy lubią młodzież, pracować z nią i tak dalej. Nie, jakby nie zaprzeczam temu, to na pewno, mam nadzieję. No ale ja mam takie właśnie doświadczenia i to, co nasza bohaterka mówi, mi się po prostu pokrywa.
Ja wierzę w to i chcę wierzyć w to, że zawsze jest szansa na to, żeby się z rodzicami dogadać. Tym bardziej, że zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że dwie strony bardzo chcą, ale nie wiedzą jak.
Czy Marcin jest już gotowy?
Dajcie mu jeszcze z godzinkę, bo ostatnio jak zaglądaliśmy, to jeszcze miał dużo, dużo miał jeszcze przed sobą ściągania charakteryzacji.
Ojoj, słyszysz to? Musiałam cię tak jakoś na nowo dotknąć. Spójrz. Dlaczego?
Nie, wolę zdecydowanie tamtą wersję.
Na przykład ja byłabym w stanie się z tobą umówić, żebyś tak wyglądał.
To może po programie.
O proszę bardzo, proszę bardzo, jak tam się łatwo udało nową znajomość, prawda, uzyskać. Nawet, nawet według mnie ładna para by z nich była, no.
Irena od roku nazywa swoją 14-letnią córkę, która jest emo, diabłem.
O, jak pieszczotliwie.
Po prostu przyszła któregoś dnia ze szkoły, włączyła komputer, głośna muzyka, wyłączyłam komputer, komórkę też zabrałam, spakowałam rzeczy i miałam te rzeczy wziąć, wyrzucić na śmietnik.
Ja się na wychowaniu dzieci nie znam zupełnie, ale tak mi się wydaje, że to jest chyba standardowa sytuacja z każdym nastolatkiem, że na pewnym etapie swojego życia włączy, uruchomi głośną muzykę.
Do szkoły trzeba chodzić normalnie ubranym, tak przystoi nastolatce, uczennicy.
Do ciebie to nie przemawia?
Nie. Ja tą grzywką czy tym makijażem krzywdy nikomu nie robię, a w przeciwieństwie do dużo ludzi jestem bardziej dojrzała.
Do wielu ludzi, ale nie zaprzeczam. W ogóle tak sobie teraz myślę, że chęć wyróżnienia się właśnie świadczy o pewnym poziomie dojrzałości. Chociaż może nie zawsze. Guys, ale spójrzcie na nią. Czy ta dziewczyna, czy ona jest jakoś naprawdę kontrowersyjnie ubrana? No jest ubrana na ciemno, cycków na wierzchu nie ma, dupy na wierzchu nie ma, rajtki kryjące, żadnych świecidełek. No niemal jak w mundurku.
Ale jak sobie idzie taki hip-hopowiec, co słucha piosenek z przekleństwami i sobie obetnie tak króciutko włoski i szerokie spodnie na kilometr, to jest dobrze i ja się z niego nie śmieję.
A nic ci nie może powiedzieć, tylko jest co?
Ale mama, co ja ci robię tym strojem? Ja cię nie rozumiem. Co ja ci robię? Krzywdę?
Jak ja chodziłam do szkoły, wtedy mniej więcej był ten taki okres na bycie emo. I wiecie, ludzie się ubierali w takim stylu, były gadżety z czachami, jakieś pieszczochy, potapirowane włosy, pasemka, glany, trampki, mocne makijaże. I wiecie co? Teraz po latach widzę, że ci ludzie są w zdecydowanej większości dzisiaj normikami. Tak jak ja też jestem normikiem, a zdarzało mi się też alternatywnie ubierać, jak byłam szkolnikiem. Wiecie, ci ludzie mają rodziny, uczą się, chodzą na studia, po prostu prowadzą normalne, życiowe życie. Niektórzy trochę zostali w tym alternatywnym stylu, mają jakieś, wiecie, tatuaże, kolczyki, ale ogólnie rzecz biorąc, to są normalni ludzie, o to chcę powiedzieć. Także nie ma co dramatyzować, ale my już tutaj sobie nieraz rozmawialiśmy o buncie, o wyrażaniu siebie i tak dalej, więc nie będę się powtarzać, nie, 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 nie. Można obejrzeć inne odcinki, zapraszam. No ale wiecie, ogólnie to jest potrzebne. To jest potrzebne, żeby się buntować i żeby wyrażać siebie, chociażby wizerunkiem.
Ludzie się oglądają, szeptają i mówią, że matka nie umie dziecko wychować.
Co mama do ciebie mówi, tak żeby ci uświadomić, jak wyglądasz?
Popatrz na siebie, nie masz lustra. Gdyby nie robiła kłótni, nie byłoby w ogóle z mojej strony kłótni, bo ja nie robię je bez powodu, prawda?
A za co miałaby cię przepraszać konkretnie?
Nie wiem, za to, że tak mnie ocenia ciągle.
Że 10 wolałabym mieć normalnych, niż ją w takim wyglądzie, jak obecnie jest.
Czyli taką mogłaby się całą oddać.
Tak. Niestety, ja ją kocham, ale
No nie, no, jak można coś takiego powiedzieć? Smutne bardzo. Mam nadzieję, że pani mama don't mean that. No, tylko po prostu, wiecie, czuję się taka bezsilna i stąd te takie mocne słowa, bo ludzie czasem właśnie z bezsilności czasem są okrutni werbalnie.
Myślę, że obie panie powinnyście trochę odpuścić i zacząć od strony matki, bo po to jesteśmy matkami, żeby wyciągać i setny raz rękę do dziecka. Aneta weszła, słuchaj, w taki wiek, że ona cię będzie wyprowadzać z równowagi. Takie prawo nastolatka.
Kiedy ojciec Adżi pierwszy raz zobaczył ją w przebraniu zombie, krzyczał, że jest dzieckiem szatana.
Matko, następny. A ja się zastanawiam, czy to jest w ogóle obelga.
Cześć.
Witam serdecznie.
Siądź proszę z nami.
Kochani, powiedzmy sobie to. Jakiego szatana, jak ona jest full pinky girly girl? Blond włosy? Check. Krótka różowa kieca? Check. Kokardka? Nie, kokardki nie ma. Z mojego badania wynika, że ja nie widzę korelacji z potworem szatańskim szatanem. Nasza bohaterka przyszła do studia z przyjaciółką, no i ona wygląda, no, odrobinie mroczniej.
Cześć, myślałam, że będziesz trochę bardziej różowa. Czyli wy obie... Nie chciało ci się dzisiaj?
Chodzi głównie o muzykę, tak?
Mhm.
Mój tata nazywa to dudnieniem, przekazem od szatana.
Jak w takim razie próbował wypędzić z ciebie diabła, jak jeszcze <laughs> wydawało mu się, że to jest możliwe?
Przede wszystkim starał się mnie przypilnować, abym chodziła do kościoła co niedzielę na mszę świętą.
No jak to nie pomogło, to już chyba nic nie pomoże. Tak myślę.
Było to rozmowa z księdzem.
Tanie wino jest dobre, bo jest dobre i tanie. Też kiedyś wychodziłam z takiego założenia. Swoją drogą, bardzo fajny sposób na naszywkę na łydce. Bardzo mi się podoba. Może sobie poddolę ten sposób. Podpierniczę. Ukradnę. Zgapię. Zgapię.
Bo ty się wyprowadziłaś.
Wyprowadziłam się, kiedy skończyłam 18 lat.
No właśnie. Dlaczego tak sobie cenisz te wasze imprezy w przebraniu zombie?
Chodzi głównie o show. Gdy zbieramy się w mieście, na przykład pod McDonaldem,
No nie, no kochani, nie wymyśliłabym lepszego miejsca zbiórki dla nastoletnich imosków. No maczek, oczywiście, oczywiście, że maczek.
idziemy sobie po drodze, załóżmy jest 40 restauracji i musimy jakby zaliczyć tą każdą restaurację. Na przykład
Jak się zalicza restaurację?
Podchodzimy na początku, oblizujemy szyby w restauracjach. Ludzie w środku po prostu są bardzo zaszokowani tym, aczkolwiek no, niektórzy się śmieją, niektórzy wytykają palcami, ale głównie to
Mhm.
niektórzy odsuwają jedzenie, dobra, ja nie jem.
jest... Ja już dziękuję. Tak.
Co? Co? Co to jest za rozrywka? Nie wymyśliłabym tego. Po co? Po co? Nie róbcie tak. Fuj! Bakterie, zarazki, grzyby. Nie! Potem ktoś może wziąć wasz materiał genetyczny ze śliny i was sklonować. Tyle rzeczy się może wydarzyć złych. Nie róbcie tak. Nie wiem, czy ja chcę słuchać dalej.
Po zmroku na przykład chowamy się w jakichś tam zaułkach i wybieramy sobie jedną osobę, która stoi gdzieś tam dalej i po prostu mówi nam, kogo wystraszyć, tak? Na przykład mówi, no idzie tam jakaś młoda laska, to ją wystraszymy, nie?
Nie no, guys, not cool, not cool, very, very, very bad. A jakby ktoś dostał zawału, albo jakby wam pierdolił na przykład, w takich dużych emocjach, które nagle się pojawiają, czasem po prostu mają różne sposoby reagowania. Jedni agresją, drudzy właśnie nie myślą, tylko od razu się zamachują, a trzeci właśnie na przykład mdleją czy coś, nie? Bardzo, ja tutaj muszę wyjść Z starej ciotka vibe. Bardzo źle.
Bardzo źle.
Bardzo źle.
Też myślę, że rodzice czasami mówią trochę za dużo, tak naprawdę z lęku o was.
W ogóle bardzo dużo złych, mocnych, za mocnych rzeczy się mówi i robi z lęku właśnie. Człowiek nawet nie wie, nawet sobie nie zdaje sprawy, jak na podświadomym poziomie rozmaite lęki sterują jego życiem. Ale to temat na inny odcinek pewnie. Mroczne nastolatki, wampiry, zombie, dzieci szatana, emo. Przyjrzeliśmy się dzisiaj, kochani, kolejnemu odcinkowi sagi Młodzież chce się wyróżnić wyglądem, a stadzież tego nie akceptuje. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam też nadzieję, że wyszło tej parze, wiecie, temu chłopcu, co się zmył i tej dziewczynie w loczkach. Ja bym ich widziała razem. Oni do siebie pasują. No dobra, dobra, to ja nie przedłużam, bo na pewno macie dużo ciekawych rzeczy do roboty, to róbcie swoje sobie ciekawe rzeczy, a ja idę sobie coś zjeść. Życzę Wam miłego wieczorka lub dzionka, w zależności co właśnie jest przed Wami. Nie zapomnijcie zostawić suba, nie zapomnijcie zostawić lajka. Zapraszam na mojego Instagramka i widzimy się niedługo. No, pa!